Cześć! Dzisiaj szybka mobilka na biodra, czyli ruchomość stawu biodrowego. Można użyć jako rozgrzewkę przed jakimś swoim treningiem na dół na przykład, siłowym lub po pracy, zwłaszcza jeśli praca jest siedząca. Nam potrzebne będą tylko kostki, albo nie, zależy od zakresu. Więc można byłoby sobie ich przygotować. Wychodzimy na klęk podparty, pamiętamy o aktywnych dłoniach, które niby wczepiają się w matę i odpychamy się od maty. Odkładamy jedną nogę do boku, kolano na zewnątrz. I naszym zadaniem będzie tu wyjść do tyłu biodrami, zsunąć się w całości biodrami do tyłu, ale jeszcze dać kolano na zewnątrz, spróbować tak dość mocno. I teraz my odkładamy kolano bliżej do kolana, stopa na zewnątrz i sobie wychodzimy w wewnętrzną rotację. Oddychamy miarowo, przez nos wdech, wydech i ciągle aktywnie odpychamy się od maty. Na zewnątrz można tutaj troszkę sobie zostać jeszcze, pociągnąć ramiona, klatkę i wrócić na wewnętrzną rotację. Dobrze, jeszcze nam 5 zostało. Ciągle odpychamy się rękoma od maty. Dobrze, druga strona też 10 razy to samo. Czyli do boku, stopa też do boku, nie z przodu. I my siadamy do tyłu i jeszcze przesadnie to kolano. I potem odkładamy bliżej, żeby kolano do kolana. I idziemy do tyłu. Głowę nie opuszczajcie sobie tutaj w dół, tylko odpychajcie się aktywnie. Jeszcze 5.
4, 3, 2 i 1. Tak, pięknie. Można, jeśli bolą nadgarstki, przejść sobie już na pięści. Wychodzimy sobie tak, aby tutaj nasza goleń jednej nogi była prostopadle do tylnego kolana. Postarać się i może być ciężko, może być tak, że u kogo jest mniejszy zakres, to kolano bardziej pójdzie do przodu, ale staramy się. Można opierać się na dłoniach lub na łokciach, ale na łokciach można tylko wtedy, kiedy bez problemu można będzie wykonać sobie kółko w miednicy. Czyli kręcimy 10 kółek, tylko miednicy. Patrzcie, nie całe plecy chodzą tutaj, ale tylko miednica. W jedną stronę. 3, 2, 1 i w drugą. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobrze, druga. Jest. I lecimy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. To może być małe kółko. To jest dość wymagająca pozycja. Druga strona, już zmieniłam. Jeszcze 5, 4, 3, 2 i 1. Dobra. Mamy zrobione. I sobie siadamy na guzy kulszowe. Jedna noga może być do boku. Jeśli ciężko będzie trzymać nawet prostą linię, nie, no już nie mówiąc o pochyleniu się do przodu, to możecie podłożyć właśnie te dwie kostki pod swoje guzy kulszowe. I naszym zadaniem będzie pochylać się ze zgiętymi, zgarbionymi plecami, prostować się i na siebie zadzierać. I znowu zaokrąglać plecy. Zaraz pokażę bokiem. Zadzierać na siebie, prostować.
Dla kogoś to może być niewykonalne, więc skupię się wtedy na tylnej tylko taśmie nogi. Można na delikatny flex, czyli palce na siebie. Można tutaj odblokować troszkę kolano i spróbować bardziej brzuchem pociągnąć się do przodu i wyjść. Odblokować kolano, brzuchem pociągnąć się do przodu i wyjść. To jest dla osób, które mają mniejszy zakres. Tak, nam zostało jeszcze 5, 10 razy na stronę. 4, 3, 2, 1. Dobrze. Tak. Sprawdzałam, czy mi po prostu te okulary niebieskie światło blokują i myślę, czy działa mikrofon, czy nie. Tak, i druga strona. Zaokrąglamy plecy, point, flex. Na siebie próbujemy pociągnąć się właśnie brzuchem, żeby już nie czuć było tak mocno w górze kulszowych. I zaokrąglamy i brzuchem do przodu. Zaokrąglamy i brzuchem do przodu. Zaokrąglamy, brzuch do przodu. I jeszcze ostatni raz. Pięknie. Zostajemy sobie na naszych stopach w taki sposób. I zaczynamy podwijać miednicę spojenia do siebie i próbować ciągnąć się kolanem przed sobą. Tak, żeby pociągnąć naszą czwórkę teraz. Jeszcze. Pamiętajcie, dbanie o mobilność stawu biodrowego jest bardzo ważne i w kwestii ogólnie zdrowia tego stawu, a to jest, wiecie, jak go nazywają, staw życia. To jest bardzo ważne w kwestii, w kontekście naszej postawy. Jeśli nie będzie dobrej mobilności w stawie biodrowym, to ciężko będzie i z klatką dobrze popracować i w miarę tą postawę mieć prostą. Jeśli nie dbamy o mobilność naszego stawu biodrowego, to nie da się rozbudować dobrze siłę pośladków na przykład, a tym bardziej ich rozbudować, czyli hipertrofię.
Więc ważna kwestia. Teraz trochę szerzej te kolana dajemy. Op. Op. Dalej, żeby czuć, że nasze zginacze biodrowe ciągną. Tutaj też fajnie pracujecie nad mobilnością stopy, więc wiem, że może komuś być niekomfortowo, ale wierzę, że dacie radę. Ok. I wychodzimy sobie już na grzbiet stopy i tylko podwijamy miednicę. Tak, czyli znowu spojenie ono do dolnych żeber, kolana zostają, my sobie podpieramy się lub można pod swoje pięści dać kostki i troszkę tylko u góry. I napieramy sobie swoimi goleniami, tak, tą częścią naszej nogi w matę i robimy 3 głębokie wdechy. Pięknie. I ostatnie, co nam zostało, to wyjść na żabę, znaną wszystkim. Tak, żeby poczuć nasze przywodziciele. Każdy wychodzi, aby w taką pozycję, gdzie ciągnie maksymalnie na 4 w skali od 1 do 10 i spokojnie sobie oddycha. Dobrze byłoby wzrokiem gdzieś sobie tam dać tak dalej, nie? Nie fiksując na niczym konkretnym, lub jeśli to ciężko jest wykonać, to na jakimś punkcie, który jest daleko przed nami. Spokojnie sobie oddychacie, wydłużając wydech. Ja w międzyczasie Was zaproszę w opis tego filmu, bo będziecie w stanie znaleźć zniżki i zapisy na aktualne programy, w których dbamy o postawę, w których dbamy o wzmacnianie pośladków w kontekście postawy, ale nie tylko, też w kontekście rozbudowy pośladka. I też bardzo dużo programów moich, prawie wszystkie, 95% zawiera ćwiczenia na głębokie mięśnie brzucha i wydolność na miednicy. Więc zachęcam sprawdzić i zadbać o siebie w kompleksowy sposób.
U mnie nigdy na kursie nie znajdziecie tylko mobility, zawsze to jest miks neurotreningu, żeby regulować układ nerwowy, wzmacniać się i odbudowywać swoje zakresy. Filary naszego zdrowia fizycznego. No, tylko cardio nie wszędzie możecie <laughs> znaleźć, tylko w klubie jest cardio. Tak to bym powiedziała, że takie 4 filary mamy. Czyli wytrzymałość. Ok, luzik. Ja dziękuję Wam bardzo. Obowiązkowo subskrybujcie kanał, żeby Was nie ominęły nowe filmiki i obowiązkowo dajcie mi znać w komentarzu, jak Wam takie mobility na biodra, jak się czujecie, jak się czują Wasze biodra. Pamiętajcie, że komentarze, zwłaszcza na tej platformie, liczą się i to bardzo mocno. Dziękuję Wam bardzo i miłego dnia.